Cześć! Na samym początku mam wam coś ważnego do przekazania. Otóż, jak wiecie, współpracuję z Diablo Chairs i od kilku lat mam okazję korzystać z ich foteli. Bez wątpienia jest to fotel od firmy numer 1 w Europie. Ostatnio przyszedł do mnie model X-Player 2.0 i sami zobaczcie, jak pięknie on się prezentuje. Posiada regulowane oparcie, podłokietniki oraz poduszki przystosowane do długich prac przy komputerze. Na stronie macie do wyboru kilka modeli w różnej kolorystyce oraz rozmiary przystosowane do każdego. I tak jeszcze ode mnie. Fotele są mega wygodne. Ja siedząc nieraz po 8 godzin dziennie przy komputerze, totalnie nie czuję dyskomfortu. Także jeżeli chcesz połączyć wygodę ze zdrowiem, wybierz fotel Diablo i poczuj nieziemski komfort. Pierwszy link w opisie, wpadajcie i kupujcie. Sek Paranormal to mały kanał na YouTube, który skupia się na wyprawach do rzekomo nawiedzonych, jak i opuszczonych miejsc w Szwecji. W tym filmie Emil informuje o tym, że cmentarz, który zamierza dziś zbadać, jest nawiedzony. Dodał również, że kilkukrotnie odwiedził już to miejsce i za każdym razem, gdy tu był, zauważył dziwne rzeczy. Przez pierwsze 20 minut filmu nie dzieje się nic ciekawego. Mężczyzna po prostu spaceruje po cmentarzu, ale kilka minut później udaje mu się zarejestrować coś strasznego.
If I can get that knock knocking one more time, because that would be awesome.
Gdy mężczyzna idzie po cmentarzu, udaje mu się nagrać coś w rodzaju jakiegoś dziwnego cienia. Oczywiście jest to widoczne tylko przez ułamek sekundy i ciężko to dostrzec. Teraz widzicie rozjaśnione i przybliżone nagranie. Jak myślicie, czym mogła być ta dziwna figura? Czy jest to po prostu błąd kamery? Kolejne nagranie pochodzi z TikToka od użytkowniczki Medium Alex, która uważa, że jej dom jest nawiedzony. Zresztą zobaczcie sami.
Oh my god, did you guys?
It's moving. The door's moving.
Oh my lord.
Shut the door. I don't think you can do it.
Holy shit. Holy shit. And was that the flux went off downstairs now?
The flux went off downstairs.
Jesus Christ, alright.
Zapewne zauważyliście, że drzwi same się otwierają, ale czy widziałeś tą dziwną, ciemną postać na końcu nagrania? Gdy Alex przesuwa latarkę w inne miejsce, przez ułamek sekundy możemy zauważyć postać, która stoi nieruchomo, gdy film nagle się kończy. Wiele osób po obejrzeniu tego nagrania spekulowało nad tym, co udało im się zarejestrować. Jedni mówili o zjawie, inni o jakimś demonie. Szczerze, ja nie mam pojęcia, skąd to coś się tam wzięło oraz czym jest. Jeżeli ty masz jakąś swoją teorię, podziel się nią w komentarzu.
Następne nagranie pochodzi z kanału Exploration Unknown, który postanowił udać się na samotną nocną eksplorację opuszczonego budynku. Jednak po krótkiej chwili mężczyzna zrozumiał, że nie jest sam w tym budynku.
Is your name Leroy? Dude, I just heard something from like another room. I heard something back that way. Dude, you hear that talk? You hear that? I hear a man's voice. Somebody might caught us here, dude. What was that?
Początkowo słyszy głosy innych rozmawiających osób, gdy nagle znikąd pojawia się wysoka cienista postać, która dość szybko przebiega przed kadrem, próbując uniknąć kontaktu z youtuberem. Mężczyzna niestety nie widział tego czegoś. Zauważył to dopiero, gdy oglądał nagranie w domu. Użytkownik TikToka Cody Aaron 725 pracuje w rzekomo nawiedzonym biurowcu, ponieważ przedmioty w nim same się poruszają. Pewnego razu miał nocną zmianę w budynku i postanowił dokumentować wszystko dookoła siebie. W momencie, gdy gada do telefonu, za jego plecami możemy dostrzec coś dziwnego.
Okay, you guys, so this is the door that moves on its own, and that's the chair that moves on its own. And I'm just tired. There's absolutely nothing here this time. I've not seen anything.
Około 30 sekund później Cody po raz kolejny rejestruje dziwne zjawisko. Zwróć szczególną uwagę na drzwi za nim.
There was way more people than what's usually here today, so I kind of guess maybe that's what it is, and I'm just going to call it a day. I'll start again tomorrow maybe, and we'll see what.
Mężczyzna słyszy dźwięk uderzenia drzwi i po jego twarzy widać szczere przerażenie. Postanawia iść sprawdzić, co mogło spowodować zamknięcie tych drzwi, jednak gdy wchodzi do środka, nie znajduje nikogo. Następnie możemy zobaczyć obraz z kamer bezpieczeństwa. Cody wyjaśnia, że jeżeli w lewym dolnym rogu jest zielony kwadracik, oznacza to, że kamera w pomieszczeniu nie wykryła żadnego ruchu. Jednak w jednym z pokoi zdecydowanie widać ruch.
Okay, so I'm here by myself. All of these green lights means that there's no motion, right? Look in this room.
What in the world is that? That is insane. I have never seen something like this. This is directly beside me in the next room. Did you see that? It disappeared. What in the world?
Po obejrzeniu nagrań z kamer bezpieczeństwa, Cody po raz ostatni postanawia zbadać biuro, aby upewnić się, że jest jedyną osobą w tym miejscu. Ale po wejściu do jednego pomieszczenia, zdaje sobie sprawę, że jest tam coś jeszcze.
Let's do it. Okay, yeah, I'm going to need Eric's help for this. I'm not going to do this by myself. I promised him that I would do this, but there's going to have to be more people here besides me.
Znikąd słyszymy dziwny, demoniczny krzyk. Po tym incydencie Cody postanawia wyjść z budynku.